W teatrze lalek,
Główne role gramy.
W teatrze lalek, Piosenki śpiewamy. W teatrze lalek,
Główne role gramy.
W teatrze lalek, Piosenki śpiewamy. W teatrze lalek, hopsasa.
Witam Was bardzo serdecznie, Marek Kopczyński, szef Teatru Lalek Marko. Spotykamy się w kolejnym odcinku w nowym 2021 roku i mam nadzieję, że bardzo, bardzo szczęśliwym, o wiele lepszym jak 2020. Przez kolejne 6 odcinków zajmiemy się spektaklem pod tytułem Pan Twardowski. Ten spektakl napisałem w 2017, wystawialiśmy go właśnie w grudniu. I dzisiaj piosenki właśnie z tego spektaklu. Fantastycznie pana Twardowskiego zagrał Arek Jaskulski, bo wiecie, że mieszkańcy naszego miasta użyczają głosu. W chórkach zaśpiewała Wiktoria Bryksa, Wiktoria Materko, Tosia Piątek i Agata Bednarska. Kim był pan Twardowski? Przede wszystkim nieprawdą jest, że Amerykanie pierwsi wylądowali na Księżycu. Pierwszym człowiekiem na Księżycu był właśnie Polak, pan Twardowski. Ta śmieszna historia dzieje się na dworze Zygmunta Augusta. Pan Twardowski jest alchemikiem, który szuka kamienia filozoficznego. Chce, oczywiście jak każdy alchemik, zacząć produkować złoto z piasku. No i te zabawne historie przenoszą nas do Krakowa, do Sukiennic. Możecie zobaczyć szopkę krakowską. I cała ta akcja ma też podłoże edukacyjne, tak żebyście uczyli się tego, co jest w Krakowie i co jest ważne. Tak, pan Twardowski potrzebuje asystenta i asystentem staje się kogut, ale kogut na patyku. Kogut na patyku, który bardzo chce, żeby pan Twardowski go zamienił w prawdziwego koguta. No i tak też się staje. Tak też się staje. W związku z tym napisałem piosenkę Kukuryku, którą zaśpiewał Sebastian Bławat. Zabawna piosenka, a ponieważ jesteśmy po Sylwestrze i trzeba zacząć znowu wcześniej wstawać i ten kogut zawsze wszystkich budzi, to w związku z tym oddaję głos naszym bohaterom, czyli kogutowi. On się zgadza, tak? Zgadza się, zgadza się. Tak, już nie jest tym kogucikiem na patyku. Wysłuchajcie piosenki ze spektaklu Kukuryku, a później zaczniemy próbować własnych sił. Zapraszam.
Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej!
Z rana bardzo głośno pieje, nikt nie może długo spać. Śpiochy myślą, co się dzieje, że tak wcześnie trzeba wstać. Gdyby ludzie długo spali i do pracy nie szedł nikt, nic by za to nie dostali. A gdzie opierunek nikt?
Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej!
Mam nadzieję, że spodobała Wam się piosenka. Piosenka jest bardzo prosta, więc cóż, teraz czas na Was. Spróbujcie własnych sił, zaśpiewajcie. Za chwilę ujrzycie cały tekst i podkład muzyczny. Zapraszam serdecznie.
Kukuryku, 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 hej! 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 Kukuryku, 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 hej!
Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej! Kukuryku, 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 hej!
Kukuryku, hej!
No, słyszałem, bardzo pięknie śpiewacie i myślę, że na festiwalu piosenek Teatru Lalek Marko spiszecie się tak samo wspaniale, także zapraszam Was do kolejnego odcinka i do kolejnych opowieści o losach pana Twardowskiego i całej naszej bajki. Dziękuję.